To chyba był, z tego co pamiętam, jakiś czytałem, to był pomysł jakiegoś króla, ale naprawdę muszę mu pogratulować pomysłu, bo nawet nie wyobrażacie sobie, jaki to musiał być żar. Tu jest coś? Czekaj. Nie, skoro tu jest ostatnia sala tortur, to musi coś być. Zaraz, zaraz, zaraz. O, tu można zejść? Można. Jest woda. A jeśli tu jest woda, to nieciekawie, że tutaj chyba się wpieprzyłem. Z wodą z amnezji mam same złe wspomnienia. Nie, tu musi być ta... Tu musi być ta kula. Zaraz poszukamy. Wszystko się tutaj świeci. Może zgaszę światło. To szybciej ją znajdę. No teraz muszę naprawdę pomyśleć tą pustą łapówką. Tutaj nic nie ma. Ten byk jest jakiś dziwny. O. Jezus! Ja pierdolę. O, co się tutaj kurwa dzieje? No to ten byk. Jezu, myślałem, że coś tutaj idzie. Ale mnie głowa rozbolała w jednej chwili. Może on coś wyrzuci z tej rury. To idzie do góry. Dobra, kolego, a może... Tak jakby ktoś w środku był, naprawdę to jest trochę dziwne. Nie mogę tego otworzyć. Co się tutaj dzieje? Nie no. Kolego, daj mi tą kulę jedną, dobra? Nie mogę tego otworzyć. Dobra, jeśli nie mogę, to ktoś tam siedzi. Mogę za wajchę pociągnąć? Nie. Dobra, sprawa wygląda następująco. Brakuje mi ostatni fragment kuli. Brakuje mi czegoś do oderwania tych grzybów, bo on nie może łapami oderwać. A po dworku chodzi sobie jakiś fragles, który mi ciągle straszy. Nie wiem, czy tutaj jest ten fragment kuli? Ja stąd nie wyjdę stąd, póki tego fragmentu nie dostanę, no. Czy uruchomiłem tą krowę nie bez powodu, nie? Ona wydaje te odgłosy do góry. Nie wiem, co jest u góry, ale dobra. Idziemy stąd. Będziemy pamiętać, że za mostem w lewo jest święta krowa. Znów się wszystko trzęsie.
Da się rozerwać. No to rozerwij ją ty. O. Fragment grzybka. Bardzo mnie to cieszy. Kto tu jest? Zaraz coś sprawdzimy. Fragment trującego grzyba, więc tak, napełniamy oliwkę. Pamiętnik. Gdzie ty jesteś, Weyer? Gdzie ty jesteś? Notatki. Agrippa wzywa Weyera. Przygotuje się do uwolnienia Agrippy. Weyer twierdzi, że aby oswobodzić Agrippę w sposób, który go nie uśmierci, należy podać mu miksturę ze środka paraliżującego, esencji i tynktury. Czekaj. Trujące grzyby posłużą za dobry środek paraliżujący. Dobra, wyciąłem duży fragment tej plechy. Esencję należy pobrać tak jak zwykle z krwi człowieka. Mam krew człowieka. Pozyskanie tynktury może być bardzo trudne. Wątpię, że ona w ogóle istnieje w tym świecie. Już sama jej nazwa zapisana w tym alfabecie wygląda obco. Sądzę, że tynkturę można pozyskać z wodnego kernka. <laughs> Weyer będzie musiał się tym zająć i sprowadzić mi żywiciela, aby dobrze przygotowana studnia uniemożliwi bestii ucieczkę. To będzie wodna bestia. Z niej pozyskamy tynkturę, więc to mnie nie obchodzi. Już mam wszystko, brakuje mi tylko fragmentu kuli. Mam notatkę, wszystko. Jezu. Co to za odgłos? Ja mam nadzieję, że ta krowa nie wezwała tego potworka, bo tu skurczybyk łazi po tych lochach i mnie dręczy. Jezu. Ja nigdy więcej. Ej, stary, ja tutaj byłem już. Ja się za tym przecież chowałem. Czy to nie było to? To nie było to. Albo ja mam coś z banią. Tutaj nie byłem. Po tym nie szedłem. Ja się chowam za każdym filarem, bo... Teraz cicho, tu jest światło zapalone. Jezu. Tu nie byłem, tu nie byłem, tu nie byłem, ha ha ha. O kurwa, jednak byłem. Nie no, kurde. Mam już tego dosyć. Jeden fragment kuli. Czekaj, naprawdę mnie to denerwuje. To był fragment kuli, okej.
Jeden fragment tej dziadowskiej kuli i spieprzamy z tego miejsca. Mi się tu strasznie nie podoba. Kto zapalił tą lampę? Czekajcie, muszę pomyśleć. Na lewo jest święta krowa. Byliśmy już tam, ten cały hol przeszliśmy. Tam jest miejsce, w którym już byłem. Ja myślałem, że przy tych drzwiach jest to koło, więc co jest grane? Ktoś tu chodzi. Te korzenie. Jezu. Jakieś dziecko płacze. Albo za ścianą u mnie, ja już nie wiem. Kurwa, gdzie my jesteśmy? Gdzie my się wpierdoliliśmy? Kurwo jebana. Ja pierdolę, wykurwiaj ode mnie, cwelu jebany. Spieprzam stąd. Wolę zginąć spadając niż odczuć, że on za mną biegnie. Jezus. Wiecie co, ja chyba sobie to muszę na kartce zapisać mapkę jakąś, że tutaj w tej grze nie ma mapy, no. Stąpaj ostrożnie. Dobra, skupmy się. W lewo zwiedziliśmy cały korytarz, w prawo też poszliśmy i tam był most, dobra, ale tutaj nie szliśmy. Najbardziej... No znów... Najbardziej mnie zadziwia jedno, ta krowa. Po jakiego grzyba ja odpalałem to? Tam nie było żadnego fragmentu kuli. O. Ty mi się na nic nie zdasz tutaj, bo ja nie będę nic tutaj rozpalał. O i ludzie, naprawdę będę wam musiał rozjaśnić ten ekran jeszcze bardziej chyba jak ostatnio. Bo ja tak mało widzę, co dopiero wy będziecie widzieć. Jezus. To jest tragiczne uczucie, jak słyszycie tę muzykę i potwora za wami. W ogóle to ciężko opisać. Tak jakby coś za serce chwytało. Dobra, tutaj byliśmy. Gdzie ja w ogóle jestem? Słowo daję, nie wiem. Korzenie, byłem tutaj. Tu jest koło. Tu jest koło. Tu są drzwi od koła. Muszę jeszcze raz sprawdzić to, to będę wiedział. To dziwne, bo po moście nie przechodziłem przecież. Albo przechodziłem, tylko już nie pamiętam. Dobra, czyli tu jest wszystko, naprawdę, to tylko zostaje krowa, bo to jest bez sensu. Ja wszystko zwiedziłem. Najgorzej, że ta pipa mi nie pozwala dalej przejść. Tu też byłem, tu mnie raz zaatakował ten potworek. Tu się schowałem. Tu jest święta krowa. Muszę na ciebie skoczyć. Wiecie co, chyba jeszcze raz musimy do krowy iść, albo stąd uciekamy. Czy ale mamy wszystkie fragmenty? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Co ty się nie chcesz... A, czekaj, ja połączę te fragmenty w ogóle ze sobą. To do tego. No jak to, jak to? Czerwony do czerwonego. To o co tutaj biega? Dziwne jest to, że też ta krowa się otworzyć nie chciała po zapaleniu. Jezu, ile tu jest korytarzy? Tutaj nie byłem. Tutaj nie byłem. Chyba, bo wszystko wygląda tak samo. Jezus, gdzie ja znów jestem? Gdzie ja się znów wpieprzyłem? Idziemy tam. Tam nie ma tyle korytarzy. Boję się tutaj chodzić, słowo daję. Cicho, cicho, Daniel. Tu są te grzyby? Tak. Czyli zwiedziłem wszystko. Jeszcze zostaje tamta strona. Czekaj, bo mógłbym w tego gościa rzucić kamieniem tak naprawdę, ale chyba by tam nic mi nie pomogło. No, raczej nic. Skoro tu są grzyby, tu jest święta krowa. Czemu obraz się znów tak trzęsie? On tu nie przyjdzie. On tu nie przyjdzie. On tylko łazi po środku tych sali. Idziemy jeszcze raz do świętej krowy, ja coś muszę zbadać tam. Po pierwsze. Słowo daję, jak zaraz nie znajdę tego fragmentu kuli, to wchodzę w solucję, bo mnie to zaczyna wkurwiać. Za przeproszeniem. Może w wodzie jest to dziadostwo. Dużo oliwy też nie mogę marnować. Jest. Po co jest w ogóle ta woda tutaj? Gaszę. Tu coś jest? Tu jest znów kanał. Ty mnie męczysz, ty larwo jedno. Czemu ty się nie chcesz otworzyć? Czekaj, czekaj. Coś sprawdzę jeszcze raz. No, grzybów nie, ale... Muszę sprawdzić trochę rzeczy, bo męczy mnie ta krowa, naprawdę, że ona się nie chce otworzyć.
Mam wszystko. Notatkę dla Agrippy. Wszyściutko, grzyby, krew. Brakuje mi tego fragmentu kuli. Zawsze jest tak. O! Jezu! Jestem chyba najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, no. No nie wiem, jak okazać swoją radość. Chyba ucieczką. O kur... Teraz może być nieciekawie, zapomniałem. Ale wiecie co, chyba bym się cieszył, jakby mnie ten skurczybyk znalazł i zajebał, bo od razu bym się pojawił przy wejściu. Chyba że jak ja bym stracił wszystkie fragmenty kuli, to Boże. Automatycznie wchodzę w kasowanie gry i pyk, kasuję. Tak, teraz to już będzie przez twórców jakiś tutaj pewnie skrypt zrobiony na moście, czy Bóg wie gdzie. On mnie na 100% teraz musi zajebać albo znaleźć. A teraz tak cicho jesteś. Ja się trzymam przy ścianach. A po pierwsze to on słyszy bieganie. Co tak tutaj oddycha? Muszę za tamtą stronę się dostać, na tamtą. Tu musi być gdzieś most. Jezu. Czekajcie, napiję się tylko herbaty, bo jestem... Nie biegnę, nie biegnę. Czemu ty nie możesz tam przeskoczyć, no? Jezu. Gdzie jest ten most? Ja pierdolę. Proszę, zamknij ryja. Nie wiem, gdzie on jest, nie wiem, gdzie on jest. Wiem jedno. Spierdalam. Zamknij się, zamknij się. Gdzie ja w ogóle biegnę? Mam nadzieję, że do drzwi. No mam nadzieję, że do drzwi. Jest, ha ha ha. Pieprz się. Tak się to robi. Ja. Strzeżonego Pan Bóg strzeże. Już jest po sprawie. Teraz zostaje... Gdzie ja teraz w ogóle jestem? Zostaje pójście do Agrippy. Połączenie tych kuli. A wiem, gdzie jestem. Co to jest? Ej, coś jest nie tak. Tutaj, jak ja ostatnio nagrywałem, wisiały chyba dwa ciała. Tu jedno, tam drugie. Przecież pamiętam, jak się tego przeraziłem. A co się tutaj dzieje? Czemu to kurde zniknęło? Dobra, ale jestem szczęśliwy, mam wszystko. Naprawdę jestem tak szczęśliwy teraz. Już jest z bani to łażenie po tych salach tortur.